Cześć, witam Was dzisiaj z dworu tak na szybko, z torbą. No chciałam Wam pokazać w drugą stronę, a tu takie rzeczy. Moja ulubiona torba z Norwegii. Taką sobie pamiątkę przywiozłam i po prostu jest idealna na takie niewielkie zakupy. Może to nie był najlepszy pomysł, żeby włączyć nagrywanie właśnie teraz, kiedy walczę tutaj o przeżycie. Bardzo ciekawa droga za mną. Idę, bo umówiłam się za pięć minut z moim mężem, więc lecę już w tamtym kierunku i jedziemy razem do domu. Planuję jeszcze dzisiaj zrobić szarlotkę, więc myślę, że to też nagram szarlotkę dla gości. Chciałam ją upiec już na pierwszy dzień, jak do nas przyjechali, ale stwierdziłam, że dobra, pewnie będą chcieli popróbować maltańskie jakieś słodycze, plus może sami jeszcze coś przywiozą, nie myliłam się. Także słodkości było potąd. No ale dzisiaj już zrobię dużo takich żółtych kwiatków wokół. Dzisiaj ją zrobię, bo też mamy bardzo dużo jabłek do zużycia. W sumie szarlotkę, nie wiem jak wy mówicie, szarlotka, jabłecznik, ja nie wiem czym one w zasadzie się różnią. Robiłam raz w życiu, <laughs> kiedyś na Wielkanoc. Zdyszałam się, jak nie mogliśmy polecieć przeze mnie do Polski. Mój mąż mega rzadko je słodycze, ale jak jeszcze jego babcia żyła, to szarlotka babci musiała zawsze być. E, więc no wiadomo, że nie będzie to szarlotka jak u babci, ale jakaś będzie. <laughs> Okej. W sumie chciałabym się nauczyć robić szarlotkę. Zawsze robię tiramisu, ale ile można jeść tiramisu? O rany, jak gorąco. Uff, dobra. Zdecydowanie zbyt ciepło się ubrałam. Nie wiem, zegarek nie pokazuje mi, ile jest stopni, ale może z dwadzieścia. Tylko powiem wam, że jak jest takie słońce, to hmm, daje, <laughs> mocno daje. Kurczę, rozbierać się, nie rozbierać się. Ciężkie decyzje. I e, będę już kończyła ten wywód tutaj, nie tylko dlatego, że się śpieszę, ale mm, ostatnio mam problemy z oddychaniem. Trochę zaczyna mnie to martwić, bo wiem, że ciężko będzie znaleźć jakąś przyczynę. Krótki przerywnik, co trzymacie przed domem, bo ktoś trzyma motorówkę. Całkiem fajnie. Tutaj jest zawsze jakieś dziwne odgłosy zwierzęce są.
Chociaż słońce świeci, na szczęście, i niebo nie jest takie złe, to ogólnie jest dosyć zimno. Zastanawiam się, co to za budynek, ale chyba jakiś opuszczony. Albo jeszcze chyba nie powiedziałam, że e, znajdujemy się w miasteczku, e, które nazywa się Pieta. Wydaje mi się, że jeszcze stąd nie nadawałam, a jestem tutaj, a właściwie jesteśmy, bo jestem z mężem, bo zrobiliśmy sobie taki dzień załatwiania różnych spraw i tutaj jest um, Centrum Krwiodawstwa. Trudne słowo. I on właśnie poszedł oddać krew. Nie mam pojęcia, ile to zajmie, więc nie wiem, ile też zajmie mój spacer. Nie wiem, czy wiecie, ale ja już nigdy nie będę mogła oddawać krwi, ani też brać, powiedzmy, takiej zwyczajnej krwi, <laughs> jeżeli bym potrzebowała, przez to, że przeszłam chemioterapię. Patrzę, czy na mnie coś tutaj zaraz nie spadnie. Nie wiem za bardzo, jak wygląda w ogóle, tak ogólnie oddawanie krwi na Malcie. Czy tutaj też dostaje się czekolady? Może się niedługo dowiemy. Jeżeli w ogóle przyjmą ten, tę krew. Wyszłam na jakieś skrzyżowanie i tak trochę strasznie to wygląda. Może odwrócę kamerę. Ten budynek to po prostu jak ktoś by, wiecie, tutaj coś rozwalił i tak zostawił. Tam, jak popatrzymy między budynki, to troszeczkę bardziej nowocześnie. Tu jakieś w ogóle są strasznie dziwne odgłosy i nie potrafię ym, dojść, skąd one dochodzą. Tutaj mamy tak średnio wyglądający parking, a tam jest stary szpital. Kiedyś nawet próbowałam wejść na teren tego szpitala, w sensie nie tak do środka, tylko tak sobie obejść, bla, obejść budynek, żeby wam pokazać, bo on wygląda zupełnie inaczej niż ten, który zawsze wam pokazuję, ale zostałam wyrzucona. W sensie, tak wiecie, wyproszona, że nie, nie, tutaj nie nagrywamy. No, a teraz jak właśnie mówiłam do was ten wywód, to zadzwonił mój mąż, że nie wezmą od niego krwi, więc nie dowiemy się. Matko, dziwnie mi się tu chodzi. Więc nie dowiemy się, czy są czekolady, czy też nie. Jedziemy dalej i teraz um, kolejny nasz przystanek jest dla mnie stresujący, a mianowicie jedziemy do mojego szpitala, żeby się dowiedzieć, um, a raczej spróbować się dowiedzieć, co z badaniem P E T.
No, nie daje mi to, wiecie, tak wrócić do życia. Taka niewiedza, takie zastopowanie. Dzisiaj chyba o czwartej się obudziłam. Obudził mnie ból. Ten właśnie taki z boku, a potem no już nie mogłam spać, bo w głowie się już działo dużo, nie? Ach, więc idziemy. Nie wiem, czy coś wskuramy w ogóle, no ale będziemy próbować. Mój mąż jest taki bardziej konkretny <laughs> niż ja, która zawsze jak mówią do mnie, oddzwonimy, to ja, aha, dobrze, dobrze, dziękuję. Więc y, <laughs> pojedziemy tam razem. No i też jeszcze dostałam komentarz, y, że po prostu, żebym poszła na badanie P E T y, prywatnie, ale tutaj nie ma takiej opcji. A nawet jakby była, to musiałabym mieć skierowanie. Nawet jakbym chciała, wiecie, chociażby w Polsce to zrobić. Więc ciężko. No ale dobra, no, jedziemy. Tam jest szpital. No, zaparkowaliśmy dosyć daleko, bo tutaj, ale tam jest taki problem, że tam nie ma miejsc kompletnie o tej godzinie. Mówiąc o tej godzinie, mam na myśli tak dziesiątą, jedenastą, no po prostu bez szans. Stoi się, tak nawet można stać i z dwie godziny, e, szukając miejsca. Średnio ogarnięte, nie? Taki wielki szpital, tak mało miejsc. I nagle słońce. Jak bardzo nie lubię tu być, w skali od jeden do dziesięciu, dwadzieścia. Ostatnio dosyć często bywam na kampusie. Proszę, akademiki wokół mnie. Wybrałam się z mężem na kawę bezkofeinową. Może Was tak postawię. Pewnie będzie w tle słychać odgłosy gotowania, ale muszę mieć garnki na oku. Robię obiad curry, więc lepiej na to patrzeć, ok? I w ogóle dzisiaj miałam teraz przez ostatnie kilka godzin spięte włosy w kitek. I zobaczcie, jak automatycznie tu mi się wszystko prostuje, bo wiecie, one są takie naciągnięte. No ale dobra, bo już w ogóle mamy kolejny dzień, chociaż jestem tak samo ubrana, no ale nie będę ściemniać, że to jest ten sam dzień. Więc powiem Wam teraz tak pokrótce, co się działo w szpitalu, no bo tam no ciężko coś nagrywać, tam w ogóle nie za bardzo można i raczej jak coś nagrywam, to wiecie, tak tylko siebie albo jakieś takie zakątki, gdzie nikogo nie ma, a tam było sporo ludzi. Więc poszliśmy do mm, takiego oddziału, jak to powiedzieć, no, no gdzie są robione <laughs> wszystkie zdjęcia, nazwijmy to, że mamy te wszystkie skany typu P E T scan, badanie P E T. Dlaczego tak mieszam języki? Nie wiem. Różne U S G, Ojej, coś ciężko mi się dzisiaj wysławia. Tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny, no ogólnie e, wszystko. E, no i tam <laughs> klasycznie pani w recepcji, no to nie wie, gdzieś tam nas e, odesłała dalej. E, I powiem Wam, że koniec końców znaleźliśmy taką panią, e, oni tam mówili na nią pani z biura. Nie wiem, czym tam się <laughs> zajmuje pani z biura, ale ona przynajmniej wiedziała, o co chodzi. No i wyszło, że ja na skierowaniu miałam wpisane, żeby to się odbyło w marcu. Całe to badanie P E T i potem na kwiecień mam badania krwi i wizytę u lekarza. Tylko że ja po pierwsze, ja nie wiedziałam tego, nikt mi nie powiedział konkretnie, że to ma być w marcu, tylko że kiedyś tam. Więc to było takie skierowanie po prostu w systemie, nie że ja dostałam jakikolwiek dokument, świstek nawet, czy informację słowną. Więc oni mieli to w marcu i powiedzieli, że e, mam zapisane tutaj jakiś tam dzień pod koniec marca, że wtedy, ale to jest zawsze tak na oko. No bo wiecie, to jest też, czasami są obsuwy, czasami kogoś trzeba wziąć szybciej, kto potrzebuje tego badania na już. Ja sama byłam w takim momencie, kiedy trzeba było zdecydować przez tydzień, czy może nie czy, tylko ile będę miała chemioterapii podawanych, czy dalej mi ją podawać, albo kiedy miałam immunoterapię, to czy ta immunoterapia w ogóle mi jakkolwiek pomaga, czy od razu nie, odcinamy i idziemy w autoprzeszczep i z powrotem w chemioterapię, tylko że silniejszą. Więc wiadomo, że takie osoby są wpychane tam, wiecie, szybciej. Plus oni też dzwonią na ostatnią chwilę i mówiłam Wam, że to mi się strasznie nie podoba, no bo ym, no ciężko jakoś sobie zaplanować życie. I jeżeli ktoś ma pracę, takie życie poza leczeniem, bo już na przykład jest po chorobie i, i po prostu ma jakieś kontrole, to oni dzwonią i to jest coś w stylu no Magda, słuchaj, jutro o piętnastej albo jutro o ósmej. Więc są też tacy ludzie, którzy po prostu mówią, no, no nie dam rady tak na ostatnią chwilę. Więc w moim przypadku to tam był wpisany mm, jakiś ostatni tydzień marca. Tylko że mamy już plany pod koniec marca, bo chcieliśmy Wielkanoc spędzić w Polsce. W tym roku Wielkanoc przypada jeszcze w marcu. I jeszcze tak sobie to wszystko ułożyłam, że z Malty lecę do Włoch i tam się spotykam z koleżankami i potem razem lecimy do Polski. I tam już będzie mąż z córką. Więc tak jakby, kurczę, teraz mam odwoływać i wyjazd do Polski i, i do Włoch, yy, przez to, że tak jakby mieli cały kwartał i konkretnie dali mi tydzień, gdzie mnie nie ma.
Więc tak jakby ja nie jestem takim przypadkiem, gdzie te dwa tygodnie um, zrobią jakąś tam różnicę. Jeżeli coś we mnie rośnie, to to już pewnie rośnie gdzieś od roku. Tak więc musiałam podjąć decyzję, czy chcę to przesunąć na kwie. Zaraz. Okej, wracam. Ja musiałam podjąć decyzję, czy chcę to przesunąć na kwiecień, raczej pierwszą połowę, czy odwołać Wielkanoc w Polsce i, i ten wyjazd do Włoch. Więc stwierdziłam, że nie odwołuję. Ja wiem, że tutaj mogą się pojawić mm, różne opinie na ten temat, że może nie powinnam i tak dalej, i tak dalej, ale ja już tak długo czekam na to badanie, że te dwa tygodnie mm, mogę jeszcze poczekać. Chyba że zwolni się jakieś miejsce, obojętnie w sumie jakiego dnia, powiedziałam, że już mogę się podpasować w marcu, jeszcze przed świętami, jak jeszcze będę na Malcie, i po prostu powiedzieli, że wtedy zadzwonią i, i jestem tak jakby na takiej liście oczekujących. Domyślam się, że jest tam więcej osób <laughs> niż ja jedna, ale tak jakby cieszę się, że to skierowanie rzeczywiście jest w systemie i że oni mi zrobią to badanie i nie będzie jakiś tam, a bo nie wiadomo, nie wiadomo. I to też było troszeczkę takie zdziwienie, bo ja powinnam mieć to w lutym, bo w lutym tam mi minął rok od poprzedniego. Więc cieszę się, że tak jakby upewniłam się, że na pewno będę to miała i ta pani powiedziała, że bardzo dobrze, że przyjechaliśmy. Bardzo dobrze mi z tą myślą, że coś wiem. Tak więc polecę do Włoch, polecę do Polski, wracam i wtedy będę miała... To myślę, że to będzie taki bardzo intensywny tydzień lub dwa, bo będę miała to badanie P E T, będę miała badanie krwi i będę miała mm, wizytę u lekarza. Mówiąc intensywne, ja po prostu będę jeździła tak do szpitala i z powrotem. Ja też mam kawałek i, i to raczej wtedy pół dnia już jest na to stracone, bo to nie jest tak, że jak jesteśmy umówieni na jakąś godzinę, to, to wtedy przyjmują. Nie, to można sobie czasami siedzieć i siedzieć i siedzieć, no ale, ale dobrze. Bardzo się cieszę, bardzo pozytywnie do tego podchodzę. Też czytam Wasze komentarze, wydaje mi się, że przeczytałam wszystkie. Są różne teorie <laughs> na ten temat, co się ze mną dzieje. To dorzucę coś jeszcze.
Powiem Wam, że ostatnio, ale nawet aż to teraz y, chciałam zobaczyć, jak mi idzie, bo troszeczkę mam problemy z oddychaniem. Y, ja sobie tego od razu y, nie stawiam, że to jest równoznaczne, że o, coś mi tam rośnie i uciska i tak dalej, i tak dalej. Ale y, fajnie będzie się upewnić, że to nic takiego złego. Nie wiem, o co chodzi, bo ja robiłam wszystkie badania na alergie najróżniejsze, chyba że powinnam je powtórzyć już po leczeniu. Nie wiem, w sumie może się przejdę. I nie mam alergii i żadnych. A po prostu mam w takich losowych momentach problemy z oddychaniem. Żeby tak jakby wziąć pełen wdech i, i to nie jest coś w stylu atak paniki, gdzie tam, wiecie, wszystko dzieje się nagle i, i nie można złapać tego oddechu. Ja po prostu tak sobie żyję. <laughs> Mniej więcej, nie wiem, od miesiąca, może nawet dwóch, gdzie czasami muszę się bardziej skupić na tym, żeby oddychać, że muszę tak, wiecie, bo czuję, że tam się nie dzieje normalnie, więc plan jest taki, że jak już przyjdą wyniki badania P E T i prawda, chyba wszyscy się zgadzamy, że ten P E T będzie czysty i tam nic nie ma, żaden nawrót, to po prostu pewnie kolejną wizytą będzie wizyta u pulmonologa, żeby się upewnić, co tam się dzieje z moimi płucami, bo te leki, które brałam, mogły coś tam uszkodzić, chociaż chyba bardziej nastawiam się w stronę tego, że może znowu gdzieś w tym mieszkaniu coś jest z grzybem, gdzieś, wiecie, na ścianie, czego nie widać. Na Malcie jest jednak duża wilgoć przez cały rok i to jest duży problem, więc może to mi przeszkadza w oddychaniu i bardzo dobrym sprawdzianem będzie wyjazd właśnie i do Włoch, i do Polski, żeby zobaczyć, czy trochę będzie mi się lepiej oddychało, nie? No a jeżeli nie, to będę dalej szukała przyczyny, no bo nie czuję się normalnie. I tak jakby nie chcę tego bagatelizować, że wiecie, takie pff, okej. Myślę, że to by było już dzisiaj na tyle. Widzimy się w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu też będę miała, myślę, dosyć poważny temat do poruszenia, taki, no nie wiem, wywołuje on we mnie sporo emocji. Już stwierdziłam, że nie będę tego łączyć przemyśleń i, i tak dalej z tym tutaj, więc widzimy się za tydzień, mam nadzieję. Dajcie znać, co tam u Was, jak się czujecie. I oczywiście życzę Wam miłego tygodnia. Pa, pa!